Prawie 50 milionów złotych, tyle uzbierała najnowsza nowinka technologiczna z druku 3D na Kickstarterze. A mówimy tutaj o Snapmakerze U1, który, jak to się mówi, ma być kolejnym game changerem w branży druku 3D. A nie czy tak będzie na pewno, bo konkurencja przygotowała coś też naprawdę ciekawego. Tak więc jeżeli interesują Was takie nowinki technologiczne, to oglądajcie do końca i pamiętajcie, aby zaobserwować. Wracając do tematu, mamy nowego Snapmakera, który będzie tak zwaną rewolucją w drukowaniu na multikolorze. Wszystko opiera się na zminimalizowaniu print waste'u, bo jak wiemy, przy każdej zmianie koloru nasza drukarka wypluwa takie małe kupki, które po prostu się marnują. Snapmaker, aby temu zapobiec, będzie używał rozwiązania znanego już nam z Prusy, czyli mamy tutaj osobne cztery toolheady, które będą się zmieniać wraz z kolorami. W każdej zmianie po prostu wymieniamy naszego toolheada od razu z załadowanym innym kolorem. Z plusów to taka zmiana ma trwać jedyne 5 sekund, co tutaj reklamują właśnie producenci. Teraz tylko pytanie, w czym jest to lepsze od takiej Prusy? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Ponieważ ogromna różnica leży w cenie. Za Prusę z pięcioma głowicami, czyli takim samym systemem, musimy zapłacić 17 tysięcy złotych. Trzeba oddać to Prusie, że Prusa XL jest po prostu większa, no i ma tą jedną dodatkową głowicę, jednak 17 tysięcy to trochę dużo. Naszego Snapmakera na Kickstarterze jako wczesny dostęp możemy kupić za 750 dolarów. Docelowo będzie to 1000 dolarów, czyli jakieś 3600 złotych. Ale uwaga, uwaga, konkurencja nie śpi. Ostatnio Bambu Lab też wydało drukareczkę H2S z dosyć sporym polem roboczym oraz możliwością zamontowania lasera. Gdy zamiast o ich nowej produkcji wszyscy gadają o Snapmakerze, to wypuścili filmik na YouTubie dosłownie 3 dni temu. Możemy poznać ich najnowszy system właśnie zapobiegania odpadkom przy wydrukach. I tutaj muszę przyznać szczerze, tego się nie spodziewałem, bo jest to naprawdę kosmos. Bambusy wymyśliły coś takiego, że zamiast całego toolheada będą zmieniać sam hotend. Na razie ciężko mi sobie to wyobrazić, jak taka końcówka będzie się zmieniała automatycznie. Mam nadzieję, że ten ich pomysł wypali i będzie to naprawdę efektywne. Jak możecie zobaczyć to na filmie, wygląda naprawdę kosmicznie. Może dzięki temu też będziemy mogli używać więcej kolorów w takiej drukarce naraz. Do tego mamy informację, ile będzie trwała taka zmiana jednego hotendu. Jest to całe 8 sekund, czyli troszeczkę wolniej niż w przypadku zmiany toolheada w Snapmakerze. Kolejne informacje odnośnie tej drukarki dostaniemy w kwartale czwartym 2025 roku, więc trzeba jeszcze troszeczkę poczekać. Zarówno Bambu Lab, jak i Snapmaker są to naprawdę fajne rozwiązania, na które warto czekać i być gotowym. Znamy też cenę od Bambu, więc to też jest spory znak zapytania, ale obstawiam, że 1000 dolarów to minimum. W komentarzach możecie pisać, co sądzicie odnośnie tych dwóch systemów. Pamiętajcie, aby obserwować po więcej ciekawych newsów. Ode mnie to wszystko. Na razie, cześć!